Dawno temu, w czasach, o których mówi się, że były niepewne, w czasach, w których nie wszystkie znane dziś ścieżki zostały wydeptane, a marzenia miały bardziej przyziemny wymiar, żyli ludzie. Ludzie, którzy byli młodzi i stali dopiero na początku swojej drogi. Dążyli do realizacji marzeń, nie zważając na przeciwności, które niejednokrotnie stawały im na drodze. Te marzenia, wartości, które wyznawali, wiara w lepsze jutro i pogoda ducha pozwalały odnaleźć się we wciąż zmieniającym się świecie. Ciężko pracowali dla wspólnego dobra, z którego możemy korzystać dzisiaj. To dzięki tym ludziom jesteśmy teraz w tak wspaniałym miejscu. To dzięki nim posiadamy historię, tożsamość oraz możliwości dalszego rozwoju. Wysiłek minionych pokoleń podarował nam warunki do tego, aby móc spokojnie i odpowiedzialnie myśleć na temat naszej wspólnej przyszłości. To ich dziedzictwo, przekazywane z najszczerszą, bezinteresowną miłością, daje nam szczęście i szansę wprowadzania zmian w otaczającym nas świecie, tak aby z każdym kolejnym dniem stawał się lepszy. Nie pozwólmy zaprzepaścić szansy, którą od nich otrzymaliśmy. PSL. Człowiek jest najważniejszy.